Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak skonfigurować kierownicę lub pada poprzez podłączenie na USB. Wchodzimy w komputer i wpisujemy kontroler gier. Oczywiście musimy mieć pewność, że nasza kierownica jest podłączona do USB. Gdy już klikniemy skonfiguruj kontrolery podłączenie przez USB, wyświetla nam się nasze urządzenie. Klikamy zaawansowane, aby wyszukać wszystkie urządzenia i wybrać je na preferowane. W moim przypadku jest to tylko jedno urządzenie. Klikam właściwości i mam tutaj zaznaczone wszystko, czyli mogę sobie sprawdzić wszystkie guziki po kolei, jak idą, czy na pewno wszystko działa. Strzałki też mogę wszystkie sprawdzić. No i 8. Jak coś jest nie tak, to zawsze można skalibrować, czyli teraz pozostaw uchwyt w centralnym położeniu, czyli naszą kierownicę zostawiam w centralnym położeniu. Naszą kierownicę pozostawiam w centralnym położeniu i pedały gazu i hamulca też. Teraz zatocz uchwytem całkowite koła, czyli od lewej do prawej, od lewej do prawej. Gaz, hamulec, gaz, hamulec, gaz, hamulec, hamulec, hamulec. Nie, czekaj, inaczej. Gaz, hamulec, gaz, hamulec, gaz, hamulec. Można wyświetlić nieprzetworzone dane, jak coś to pomoże. I dzięki temu już mam tak. Raz uchwyt w położeniu centralnym i klikamy zakończ. Dzięki temu nasza kierownica już jest skonfigurowana i gaz i hamulec lepiej działają w moim przypadku. I to wszystko, co chciałem wam pokazać. Do widzenia.